Zadanie trzecie. Podczas lekcji matematyki uczniowie zaokrąglali liczbę następującą. Adam zaokrąglił tę liczbę do części dziesiątych, Bartek do części setnych, Magda do części tysięcznych, a Zosia do części dziesięciotysięcznych. Które z dzieci otrzymało największą liczbę? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Więc weźmy na początku Adama, który zaokrąglił podaną liczbę do części dziesiątych. Do części dziesiątych. Niektórzy mówią troszeczkę niepoprawnie do części dziesiętnych, no ale to jest prawidłowa forma, więc obcinamy naszą liczbę po częściach dziesiątych, czyli tutaj za ósemką. No i teraz musimy się zastanowić, czy daną liczbę obetniemy, czy może ją troszeczkę zwiększymy. Otóż, jeżeli mamy cyfrę od zera do dziewięciu, to od zera do czterech obcinamy liczbę. I tutaj tak jest. Czyli mamy za kreską czwóreczkę i ta czwóreczka powoduje, że zero przecinek osiem zostanie przepisane, czyli obcinamy daną liczbę bez tej oto końcówki, która jest za kreską. Troszeczkę jest inaczej w przypadku kolejnej osoby, czyli Bartek zaokrągla do części setnych. Tutaj pionowa kreska, czyli to nasze obcięcie, następuje za częściami setnymi, czyli w tym miejscu. No ale zauważ, z prawej strony kreski mamy szósteczkę, a szósteczka to jest duża cyfra, a duże cyfry to są od pięciu do dziewięciu i wtedy tutaj zaznaczyłem, że zwiększamy o jeden cyfrę. No ale którą cyfrę? Ta, która będzie w naszym wyniku. Eee, czyli w tym wypadku szóstka zwiększa nam o jeden czwóreczkę i tutaj będzie po przecinku osiemdziesiąt pięć. Widzisz? Teraz Magda zaokrągliła do części tysięcznych, więc to jest kolejne miejsce po przecinku, czyli jeszcze szóstka pojawi się w naszym wyniku. No ale właśnie, pojawi się szóstka, trzecie miejsce po przecinku, czy może siódemka, ponieważ tę ostatnią cyfrę zwiększymy. Patrzymy. Z prawej strony kreski mamy trójeczkę, a trójeczka to jest mała cyfra i ona powoduje, że obcinamy po prostu daną liczbę, czyli zostanie zero przecinek osiemset czterdzieści sześć. No i ostatnia osoba, Zosia, zaokrągla do części dziesięciotysięcznych, czyli z kolei do czwartego miejsca po przecinku. I tutaj też z prawej strony kreski mamy małą cyferkę, czyli powoduje ona e, obcięcie tej części z prawej strony kreski, czyli ta jedynka tak naprawdę znika, a ten wynik zostanie przepisany z lewej strony kreski. No i teraz widzimy, że największy wynik To jest Bartek, ponieważ tutaj moglibyśmy dopisać zero osiemdziesiąt, tu zero osiemdziesiąt pięć, zero osiemdziesiąt cztery jest tak, a tutaj zero osiemdziesiąt cztery. Największy wynik mamy dla drugiej osoby.